Targi w Poznaniu są najważniejszą imprezą budowlaną w naszym kraju, dlatego jest to najlepsze miejsce do tego, żeby przyciągnąć i montażystów, i inwestorów, ale też firmy wykonawcze. Gościmy tutaj e, całe spektrum tego procesu inwestycyjnego, wszystkich ludzi, którzy w tym procesie uczestniczą. E, I wyrażamy nadzieję, że oni tutaj w czasie tych pokazów, w czasie naszych prelekcji e, uczą się, jak to powinno być wykonane. Jest to druga e, edycja, która odbywa się wiosną. W moim przekonaniu jest to bardzo trafiony termin. E, Pamiętam wiele imprez e, targowych w Poznaniu, gdzie był mróz, gdzie był śnieg, gdzie trudno było dojechać. To rzeczywiście było wyzwanie. Dzisiaj natomiast odbywa się to w sympatycznej, miłej, e, po, przy, a, miłej pogodzie. Także rzeczywiście jest to przyjemnością jest dojeżdżać tutaj i uczestniczyć w tych wydarzeniach. Jesteśmy co roku jako Zrzeszenie Montażystów Stolarki na targach, a to głównie z tego powodu, że tutaj spotka- spotykamy najwięcej naszych e, i uczestników zrzeszenia, i inwestorów, i wykonawców. W tej chwili e, prowadzimy konkurs Mistrzostw Polski dla doradców technicznych. To są ludzie, którzy mają bezpośredni kontakt z klientem, z inwestorami, ci, którzy im doradzają, jakie okna, jakie drzwi, jakie rolety wybrać do swojego domu. I trzeba powiedzieć, że bardzo dużo zależy od ich kompetencji, dlatego że klienci jednak, inwestorzy nie znają się na oknach i chcą polegać na dobrym doradztwie technicznym. E, nasz konkurs ma za zadanie takiego najlepszego, a przynajmniej dobrego doradcę e, znaleźć i pokazać, że można być dobrym doradcą, można rzetelnie doradzać klientom. Kolejnego dnia natomiast zaprosimy montażystów, bo to jest drugi e, element e, przy zakupie, przy instalowaniu okien, e, który jest niezwykle istotny. Od dobrego montażu, od montażu szczelnego zależy, czy nasze okna rzeczywiście będą ciepłe, szczelne, ciche. E, To jest funkcja właśnie dobrego montażu. E, Dlatego zaprosiliśmy montażystów z całej Polski, z najlepszych salonów okiennych, żeby pokazali swoje umiejętności, żeby dowiedli, że okno da się zamontować szczelnie.